Majówka to idealny czas, żeby spędzić go aktywnie. Dzisiaj zabieram Was na wspólną wycieczkę z Gminą Radków do Wambierzyc.
Dzisiaj mamy pierwszy z cyklu 5 spacerów. Cudze chwalicie, Swoje poznacie. Jest to cykl spacerów, który proponujemy dla mieszkańców oraz dla turystów. I chcemy pokazać gminę Radków z nieco innej perspektywy. Dzisiaj zaczynamy spacerem właśnie z Radkowa. W tej chwili przewodnicy sudeccy opowiadają o historii naszego miasta, ale też gminy. Następnie przez tak zwany Nowy Świat przejdziemy do Wambierzyc, tam zwiedzimy bazylikę, ruchomą szopkę i na koniec mamy dla uczestników przygotowaną słodką niespodziankę.
Zdradzę Wam taką prywatną informację. Pomimo że urodziłem się tutaj, całe dzieciństwo tutaj spędziłem i mieszkam tutaj, to jednak nigdy nie szedłem na taką wycieczkę właśnie z Radkowa do Wambierzyc. Przy okazji dowiem się kilku ciekawostek o gminie Radków. Także myślę, że i dla takiego lokalsa jak ja taka wycieczka to super pomysł na spędzenie wolnego czasu. Jak się Państwu wycieczka podoba?
Bardzo fajna.
Świetna.
Pogoda świetna.
Pogoda, cudo. Przewodnicy, piątka z plusem.
Dużo ciekawostek na ziemi kłodzkiej.
Bardzo dużo.
Bardzo duża. Chociaż to też nasz region, to zawsze się czegoś nowego dowiemy.
Dokładnie, o tym samym mówiłem, także podzielam zdanie. Także miłej wędrówki.
Cieszymy się.
Nawzajem.
Dziękujemy nawzajem.
Dzięki.
Jak się Paniom wycieczka podoba?
Bardzo.
Dużo informacji można uzyskać.
Bardzo dużo. Przyjechałyśmy 400 kilometrów tutaj.
A to kawałek drogi.
Ze Skierniewic. Tak.
I jak ziemia kłodzka się podoba?
Bardzo, bardzo. Już któryś raz w tym roku jesteśmy tutaj.
To miłej wędrówki.
Dziękujemy.
Jeżeli byście chcieli wybrać się tą samą trasą, co my dzisiaj, to musicie się kierować z Radkowa do Wambierzyc niebieskim szlakiem nazywanym Drogą Świętego Jakuba.
No i dotarliśmy do Wambierzyc. Przechodzimy właśnie koło Bazyliki Wambierzyckiej. Powiem Wam, że trasa bardzo mi się podobała. Ścieżka rowerowa i właśnie dróżka dla pieszych w jednym. Ja na pewno tutaj wrócę, żeby przejechać się właśnie tą trasą, ale już ze ścinawki, bo podobno można tak przejechać. Jak tam wycieczka?
No w porządku, bardzo fajna, przyjemna.
Podobało się dzieciom? To najważniejsze.
Troszkę zmęczeni, ale zadowoleni.
Mimo że tutejsi jesteście, to jednak warto zwiedzać okolice.
No jeszcze żeśmy nie szli chyba.
Tak?
Tak, zwykle głównymi drogami, teraz tak boczkiem fajnie, żeśmy zobaczyli trochę przyrody i bardzo fajnie było.
To polecasz.
Tak.
To miłego.
Od 2023 roku jako Koło Kłodzkich Przewodników zawiązaliśmy współpracę z panem burmistrzem gminy Radków i mamy nadzieję na to, że w najbliższym czasie będą organizowane kilka lub kilkanaście takich spotkań, spacerów, które będą promować miejsca nieoczywiste na terenie gminy Radków. W tym roku mamy 4 spotkania jeszcze, w czerwcu, w lipcu, w sierpniu i we wrześniu, które poprowadzą przewodnicy z naszego koła. Natomiast mamy nadzieję na to, że w przyszłym roku wejdzie to do kalendarza już imprez turystycznych na terenie gminy Radków. Nasze koło jest najstarszym kołem przewodników w Polsce. W ubiegłym roku mieliśmy 75-lecie. Mamy nadzieję, że nasza praca jako przewodników zostanie dostrzeżona, a dzięki temu będziemy propagować piękno naszej ziemi kłodzkiej.
Jesteśmy właśnie po wędrówce razem z gminą Radków. Przeszliśmy niebieskim szlakiem z Radkowa do Wambierzyc. Również zwiedzaliśmy Bazylikę Wambierzycką oraz ruchomą szopkę. Bardzo dziękujemy gminie Radków za możliwość wspólnego wędrowania po naszej pięknej ziemi kłodzkiej. Zapraszam do nich po więcej informacji na temat organizowanych spacerów na Facebooku Gmina Radków Kraina Gór Stołowych. Zapraszam do nas na social media, na Facebooka, Instagrama. Zostawcie nam subskrypcję na kanale na YouTubie, polubienie, komentarz, będzie nam bardzo miło. Ja się żegnam i do zobaczenia w niedzielę o godzinie 14.